Cześć, dzisiaj chcę Wam przedstawić najnowszy model reaktora Graco, a de facto Gusmera GH3. Jest to już trzecia generacja tego urządzenia, a powrót do korzeni, mega proste urządzenie, wydajniejsze niż jego poprzednik i bardziej jeszcze uniwersalne. Czemu uniwersalne? Ponieważ mamy już tutaj możliwość natryskiwania pian poliuretanowych, jak i polimoczników, czyli mamy urządzenie nisko- i wysokociśnieniowe w jednym. Wydajność zwiększyliśmy aż do 15 kg, czyli mamy 5 kg więcej materiału na minutę przy natrysku piany poliuretanowej. Natomiast polimoczniki, w zależności od tego, jakim natryskujemy ciśnieniem, możemy uzyskać 9 lub 7 kg. Następną różnicą między Gusmerem GH2 a GH3 jest to, że mamy zwiększoną moc grzewczą z 10 kW do 12 kW. Przez to możemy natryskiwać właśnie polimoczniki. Co do napędów. Napędy się zmieniły bardzo mocno. Zrezygnowało Graco tutaj w tym urządzeniu z paska wielorowkowego, czyli klasycznego napędu silnik elektryczny, pasek klinowy, pompa, a tutaj już olejowa. Jest napęd bezpośredni, czyli mamy wyeliminowany następny element eksploatacyjny, pasek klinowy. Przez co zwiększyła się też moc i wydajność tego urządzenia. Bardzo wielkim atutem, zaletą teraz tego nowego urządzenia Gusmer GH3 jest to, że zastosowano silnik trójfazowy, czyli mamy bardzo mały pobór prądu podczas uruchomienia urządzenia, co pozwala nam w 90% korzystać z instalacji elektrycznych istniejących w budynkach, oczywiście zasilania trójfazowego. Teraz uruchomimy urządzenie i pokażemy, jaki jest pobór prądu podczas uruchomienia silnika. Mamy przygotowany miernik i będę załączał silnik, aby pokazać Wam, jaki jest wielki pobór prądu podczas uruchomienia. Czyli startujemy. Szczytowe do 9, 9 z groszem przy uruchamianiu, więc jest naprawdę rewelacyjne. Nie powinien wyrzucić żadnego zabezpieczenia w tym momencie w domu, w instalacji u inwestora. Co zostało wspólne z reaktorem GH2, czyli pompy wysokiego ciśnienia? Niezawodność grakowska, tak? Czyli mamy tutaj Bardzo dobre pompy, łatwe w serwisie przede wszystkim. Mamy tutaj bardzo szybki dostęp do rzeczy eksploatacyjnych, czyli czyszczenia filtra Y. Cokolwiek się dzieje w tej pompie, mamy ją na samym wierzchu, czyli tak jak wspomniałem wcześniej, dalej prostota i szybka naprawa czy eksploatacja i przegląd. Całkowicie zmieniona konstrukcja zbiornika oleju. Mamy dostęp bardzo łatwy tutaj od tyłu do tego, aby wymienić olej. Filtr oleju schowany tutaj w pompie, co nam też ułatwia jego wymianę. Co mogę jeszcze powiedzieć o grzałkach? To to, że możemy rozbić moc grzewczą i będziemy mieli po 3 kW na stronę, co nam daje łącznie 6 kW poboru prądu. Gusmer GH3 wraca do korzeni. Jest jeszcze bardziej prosty w obsłudze, jest wydajniejszy, jest lepszy.